Czy należysz do mniejszej części ludzkiej populacji, która używa lewej ręki do pisania? Być może okazać się, że jesteś geniuszem. Nowe badania wykazują, że używanie lewej ręki może sprawiać, że jest się o wiele bardziej naturalnie utalentowanym od osób używających prawej ręki. Ma to zastosowanie przynajmniej w przypadku rozwiązywania zagadnień matematycznych, donosi szwedzka gazeta Expressen, powołując się na badania IFL Science. Większe zdolności poznawcze. Dyskusja na temat leworęczności i praworęczności toczy się między ludźmi od czasów, kiedy zaczęliśmy używać rąk, czyli praktycznie od zawsze. Niektórzy dowodzili, że leworęczni mają krótszą prognozę życia, inni próbowali znaleźć powiązania między leworęcznością i przestępczością. Są wreszcie tacy, którzy uważają, że osoby leworęczne są o wiele bardziej inteligentne. W tym ostatnim może być nieco prawdy. Naukowcy byli w stanie zaobserwować, że prawa strona mózgu u osób leworęcznych jest zazwyczaj lepiej rozbudowana, niż to można zaobserwować u osób używających prawej ręki. Oznacza to, że u osób leworęcznych zdolności poznawcze i postrzeganie przestrzenne są na wyższym poziomie niż u osób używających standardowo prawej ręki. Dodatkowo u leworęcznych bardziej rozbudowana jest także kora mózgowa. Bardziej rozbudowana kora mózgowa sprawia, że mózg jest w stanie szybciej analizować informacje, dzięki większej ilości połączeń. Po wielu przeprowadzonych badaniach na osobach leworęcznych naukowcy doszli do wniosków, że leworęczni biją także osoby praworęczne w matematyce. Matematyka królowa nauk, IFL Science przeprowadziło badania, w których udział wzięło około 2300 studentów. Uczestnicy mierzyli się z różnymi zadaniami matematycznymi o różnym stopniu trudności. Zostali także poproszeni o zaznaczenie, której ręki używają przy wykonywaniu określonych czynności. Po sprawdzeniu testów okazało się, że osoby leworęczne o wiele lepiej radziły sobie z rozwiązywaniem najtrudniejszych zadań. W przypadku najłatwiejszych zadań nie było większych różnic pomiędzy grupami lewo- i praworęcznymi. Niemniej jednak osoby, które nigdy nie używają lewej ręki, osiągały najsłabsze wyniki w teście. Oczywiście badanie to nie dowodzi, że leworęczni są bardziej inteligentni od praworęcznych, a zaledwie pokazuje, że istnieje jakiś związek między leworęcznością i posiadaniem predyspozycji do rozwiązywania problemów. A ty, której ręki używasz? Jesteś osobą leworęczną czy praworęczną? Daj znać w komentarzu. Podziel się artykułem na Facebooku, aby twoi leworęczni znajomi mogli dowiedzieć się o sobie czegoś nowego.